Przepraszam, że nie było długo odcinka, ale po przerwie wracam. No, wracam. Dzisiaj zagrałem sobie na Robloxie gierkę My Movie, czyli tam, gdzie robimy ja dużo filmów robiłam na tym i to ogólnie moja ulubiona gierka, szczerze powiem nawet. Dobra, to może zróbmy sobie film. How. O kurde. Tak. Jest tutaj dużo użyłam tego zaspina i takie tam. A teraz sobie zrobimy znowu animację o takim nubku, czyli takim czymś jakby. Okej. Może takie, gdzie ktoś z kimś się poznaje, czy coś, nie wiem. <sighs> Okej, to weźmiemy sobie taki kwadracik. O, jest okej przecież. Kurde, coś tu boli. Okej, już. Takie ręce. Nie, takie. Okej. Widzowie, jak wbijecie 1000 subów, to będzie live, bo tylko 1000 subów mogę live robić. Ale to nie da rady, bo moje największe marzenie, wiem, na 50, na 30 nie mamy subów. Moje marzenie jest, żeby mieć 1000 po prostu subów, subskrypcji. Jak wam się to kiedyś uda, to oh my god, to będzie live, 300 live'ów będzie chyba, nawet więcej. A w sumie wiecie co? Wiecie co? Wiecie co? Sobie tak o zrobię, ułatwię sobie trochę. No. Okej, nieważne. Dobra, jaką twarz by teraz sobie wybrać? Okej, teraz klikamy sobie tego ludka tutaj, żeby robić animację teraz. Tak nam rykło jakby. Teraz po prostu musimy przesuwać. Tylko coś takiego. Zależy, jak szybko to chce, na przykład robimy resetuj. I jak coś takiego, no to szybciej to wtedy trochę idzie. Ale my chcemy chyba dotąd tylko. I wtedy to tak wygląda. I jak chcecie jeszcze szybciej, to klikamy na styl tutaj, na tą piłeczkę. I możemy sobie ten, i to wygląda jak to ten. Ja zawsze używam wejście, wyjście, bo to jest jakby najszybsze i najlepsze. Ale na razie po prostu wykładź bierzemy. No, jest ok. Teraz na przykład chcemy pomachać. Nie? Jakby... O, coś takiego, nie? To z nim się zaraz zajmiemy. To klikamy ten, jakby ten plusy, kolejny klip i wybieramy ten, który chcemy. No i to będzie tak o, że machamy, wiecie, co chodzi.
I znowu kolejny klip. I tak o to idzie. Nie mam nieskończoność klipów, tylko jak chcecie następny to 20 robuxików albo ile to. Teraz się może z tym gościem zajmiemy. O nie, nie chciałam tą twarz. O nie. O dobra, man face. <laughs> Twarz jest fajna. Okej. Tak jest okej. Tutaj kolejny man face. Mogłam to wcześniej zrobić, nie pomyślałam, ale czort. Już jest jak jest. O nie, ta twarz jest za duża. Jeszcze mniejsze? Oh my god, jakie to małe. Idealnie. Zobaczcie, na razie to tak wygląda. No to jest ewidentnie za wolno. Okej, bierzemy znowu ten. Wejście, wyjście. I znowu wejście, wyjście. I teraz trochę tak o będzie wyglądać. O nie, no nie wiem, czy to takie fajne jest. Ale no cóż. Jest jakie jest. Coś nie wiem, jaką animację jeszcze zrobić. Może... Okej, już wiemy, jak to znowu trzeba zrobić. Robimy sobie znowu ten. Może kilka dzisiaj filmów zrobimy, albo dwa, albo jeden, nie wiem. Piszcie w komentarzu, czy tego Robloxa mam nagrać jako następny odcinek, czy co ja mam nagrywać. Nie. Widzowie, dzisiaj zostawicie 20, albo kiedyś tam, nie wiem, nie, teraz na przykład na tym filmiku, nie. Zostawicie 20, łapeczkę w górę. Będzie znowu na przykład film jakby z tego movie, czyli no, z tej gry tutaj. Ten, no, dobra. Okej. Piszcie w komentarzu, albo po prostu, nie wiem. Co chciałam powiedzieć? A, czy chcecie bardziej shorty więcej, czy więcej filmów? Jak was znam, chyba filmów, ale nie wiem. Dobra, bierzemy znowu tego. Mogłam po prostu to użyć, ale nie, nie, nie. Okej. Dobra, już wiem, jak to zrobić.
Ten sobie tutaj tak pójdzie. Okej. Dobra, jak następne robimy coś takiego. D. O. Ten na przykład teraz znika. Robię teraz coś takiego. Ten może będzie troszeczkę większy. Ale nie wiem. O kurde, już nie mogę więcej obrazów robić. O kulipka. Wiecie co, usuwam ten. I znowu robię kolejne klipy z tego. Bo coś tam na mnie wyszło. O kurde. Coś się spodziewałam, że tak będzie. Ale skąd ja to wiedziałam? Tego nie wiem. No już zabrakło obrazów, no oh my god. Okej, jest już okej. To na razie zobaczmy sobie, jak to wygląda. No, jest okej, szczerze powiem. Jest okej, nie widzowie? Chyba tak. FF. Przemówienie. Best friends forever. Może teraz to zadziała. Podgłośnię sobie to. To jest chyba najlepsze. Teraz pusty i teraz Robię to. Chociaż wiecie co, nie. Kolejny klip z tego. To usuwamy. To też. To wchodzi na to. O nie. Okej. I co to musi na to wchodzić, dlatego robimy jeszcze raz te i teraz wchodzi na to, widzicie? Tylko się tam dzieciaki umydrą. XD. Dobra, i teraz jak bym to chciała zrobić? Okej. To się przed chwilą nie odzywałam, ale no, sprawa. Okej, tak jest okej przecież. Teraz znowu muszę to usunąć. Oh my god. Ale mi knykło. XD. Tak jest przecież okej, co nie? Jest jakaś twarz taka na przykład. Wezmę znowu face. Taka. Jezu, jakie to jest straszne. I XD, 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 XD. To może? Nie. O, znowu trzeba face. No. Spring Bonnie, December? X. Okej, teraz zobaczmy sobie, jak to wygląda. No, jest chyba okej, nie? To się nagrywa? Uf, to się nagrywa.
Okej, chyba jest okej, co nie widzowie, czy coś jeszcze może dodać? Dobra, już wiem. Okej. Widzicie? O, to jest 400 Robuxów? Oh my god, to się jeszcze. Masz uzyska 20 więcej sekund czasu? Nie wiem. Ale tyle, oh my god, widzowie. Żeby tak o zrobić. O, taki przytulas. Dobra, zobaczmy sobie teraz ten. Okej, okej. Okej, teraz robię opublikuj. Potem jak będzie mój film, to pokażę wam moje inne filmy, jakie kiedyś, czy dzisiaj jeszcze też robiłam. O, mój film, zobaczcie! Może ktoś mi go poserduszkuje. Okej, best friends forever. Jedna osoba. O, no dobra, to pokażę wam chociaż moje filmy. Moje filmy. Tyle ich mam. Mój pierwszy na przykład wam pokażę. To nawet nie jest film, ale... <laughs> A co? Nie, to też nie ogarniam.
No dobra, może to. Okej, to robiłam chyba 3 dni temu. Tak, chyba 3 dni temu. I ta moja jedna przyjaciółka, co w ogóle nie umie baseballa grać. A, zobaczcie. <laughs> Okej, to teraz kilka moich. Roblox? Co to jest? Instalowanie. Brookhaven? Zagram w to. Granie. To jest tłumacz, dobra? Jest to tłumacz. O nie! Boże, co to za muzyka? Dobra. Dobra. Co? Ej, to jest to, pamiętam, zapomniałam, co to chyba przez chwilę jest. O nie, uważajcie, jak ktoś nie lubi tej strasznej twarzy, to niech lepiej przewinie. <laughs> XD. Okej, może to, czy to było? O nie, wstecz kliknęłam. A to jest to, to chyba wczoraj robiłam. Wkładam tą maskę. Podobało mi się to, jak to robiłam. Okej, a to zrobiłam dzisiaj. Zrobiłam dzisiaj już. Ale najpierw... Co jeszcze tu? A, to. Nie ogarniałam tego, po prostu mi się nudziło. I no. O, chcę wam taki jeden film pokazać już. Niech to się kończy. Okej. Jeszcze kilka nam zostało. To chyba wczoraj robiłam, też wczoraj, no. Tak. No i teraz to. To chyba miał być styl Murder Mystery. No, to jest ten Murder Mystery, tak trochę. Okej.
Ona główna. O tak, to jest moje ulubione. Drugie ulubione. Ikea, chodź do Ikei, idziemy. Co? Nie, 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 nie. Czy to jest Ikea? Ikea SCP 3008, o nie. XD. Oj, to też dzisiaj robiłam i mi się to podoba. Uuu. Chodź tu. Patrzcie to, nic nie widzieliście. To gdzie jest Alastor Cat? No gdzie znajdziecie? Za 3 sekundy mówię wam, gdzie jest. 3, 2, 1, o tutaj w rogu. Okej. To też dzisiaj robiłam. Chyba 5 godzin temu. No, 5 godzin. Gdzie jest pieniądze? Nie mam tego. Nie wiem, co tu pisałam. Chyba hasztagi przez przypadek, ale nie było żadnego niedobrego słowa. To chyba A było, nie wiem. Nie. I teraz circle, to, nie, to robiłam no z kilka godzin temu, może też 4. Ten. I robimy. Róbcie palcem, ja robię też palcem. Palcem. I potem jeszcze raz będzie, nie? <laughs> Maxwell Cat. To mój ulubiony kotek. Okej, to też coś lubię, a to jest takie coś, co chwilą robiliśmy. Okej. O, wow. O. O kurde, widzę, to straszne. Nie wiem, że to sama robiłam, ale no. Alert! To jest to, co przed chwilą robiłam. Okej. Już to widzieliśmy. Wiecie, albo obejście do końca. Ja to lubię. Dobrze, widzowie, na tym kończymy. To był dzisiaj odcinek Smoothie z Robloxa. No i cześć!